Anita, pierwsze pytanie, dojechaliście niedawno, jak wioska, dlatego że było dużo różnych opinii na ten temat.
No nie jest, nie jest, nie jest fantastycznie, ale nie ma też, też dramatu. Cieszę się, że miałam czysto, mam czysto w pokoju, jak weszłam posprzątane, więc, więc nie wiem, kto sprzątał, ale dziękuję tym osobom, którzy przygotowali mój, mój, mój pokój.
Koledzy sprzątnęli?
E, pierwsze wrażenie, no to nie ma, nie ma szału. Problem jest tylko, widzę, z, z jedzeniem na stołówce, bo, bo nie jest za ciekawe, jest cały czas w sumie to samo monotonia, ale, ale trzeba się po prostu będzie do tego chyba przyzwyczaić.
Jak zdrowie?
Wszystko okej. E, teraz bardziej to jeszcze muszę się wyspać, bo po podróży wiadomo, aklimatyzacja. Dzisiaj spałam jedenaście godzin, więc jestem ledwo co <laughs> przytomna, ale mam pięć dni do startu i mam nadzieję, że, że będę wypoczęta.
No właśnie, jak wygląda to twoje przygotowanie startowe już właśnie do tego najważniejszego startu ostatnich czterech lat?
Dzisiaj trening pierwszy siłowy po, po podróży, jutro trening rzutowy, w sumie treningi rzutowe i siłowe.
E, wiadomo, że twoje rywalki rzucają ją zdecydowanie krócej niż te w tym roku, natomiast igrzyska rządzą się swoim prawem. Jak myślisz, jak może się to potoczyć?
Nie wiem, <laughs> jak to się może potoczyć. W, w, wiadomo, że to do, do tej imprezy wszyscy się przygotowują, więc na pewno będą niespodzianki. E, na dzień dzisiejszy groźnymi rywalkami na pewno będzie Betty Heidler, bo, bo im bliżej ing-, <coughs> przepraszam, igrzysk, tym zaczęła dalej rzucać. Wielką niewiadomą są dla mnie Chinki, które w sumie od trzech miesięcy gdzieś zaginęły i nie startowały na żadnych meetingach, więc tutaj totalnie nie wiemy, na co ich stać, ale ja się tym nie przejmuję. Tak jak zawsze podchodziłam do zawodów, skoncentrowana tylko i wyłącznie na sobie. No i na stadionie zobaczymy. <laughs>
Twój stały rytuał przed, przed startem będzie, czyli jajka?
Myślę, że tak. Są jajka. Wczoraj, wczoraj już zau-, zauważyłam na kolacji, dzisiaj na śle-, na śniadaniu już zjadłam, co prawda szkoda, że na zimno, bo, bo <laughs> ale na twardo są, więc, więc na pewno będzie rytuał zachowany.